Jesteś Ewelina, co ty tu robisz?
Nie mi cały dzień. Z Marcinem i Zenkiem.
Jak? A noc?
Co?
A noc?
U Danki.
A, no cudanki.
A wczoraj była policja u nich.
Gdzie?
Tu.
Tak?
No, u nich.
Marcin?
Siema.
Co się stało?
Łamanie.
Gdzie tam, ja nie gadam. Drzwi.
Co?
Drzwi ktoś otworzył, a zostawił otwarte. Przyszło to się tam zobaczyłem. Mówię, prawda, nie wiem, nie złapałem. Nie wiem.
Co?
Drzwi ktoś.
Mówisz, że policja była.
Wczoraj byli.
Policja.
No, byli.
Po co?
W nocy zobaczyć.
Zobaczymy, że jemy. Czy nie zmarzliśmy.
A.
No, przyjechali.
A koce przywieźli?
Nic.
<laughs> Zobaczyć, tak?
Tak o, przyjechali. Padli. Tak.
A spisywali was?
Zenka, tylko podał swój PESEL. Mnie nie, bo mnie znają już.
A, i mówisz, że na luzie.
Ja to już, no.
Ale zimno, co?
Było, no trochę.
Było? O.
No, ale wytrzymałem. Ciepło miałem, nie zmarzłem. Rafałek nic.
Kurwa, jaka zagrzybiała ta przyczepa się zrobiła, ja pierdzielę.
Będę musiał kiedyś umyć, a to nie teraz, nie ci rady.
A też będziesz spał tutaj dzisiaj?
Dla siebie. No a gdzie?
U Danki?
A tutaj. Nie, my tu śpimy.
Ewelina, jesteś trzeźwa, pokaż się.
No. A co nie widzę?
Co, elegancko?
No.
No to dobrze, no. Cieszę się.
Posłuchajcie. Ja wezmę Marcina i Zenka do siebie. Dzisiaj rano wstaję przed 8. Zadała mi głupie pytanie dla Danusi. Głupie, jedyne pytanie. Danusio, oni mogą przyjść? Nie wiem.
A Tomek siedzi u Danki?
Dalej siedzi. A kiedy on idzie tam?
Gdzie? Tomek by tu zamarzł w taką pogodę, ty.
Nie.
Że bo Danka, on już nie pierwszy rok u Danki śpi. On pali tam w piecu.
Tak, no ja rad, tam siedział.
Ja tam nie.
Co? On tam co roku siedzi.
Ja tam nie wiem.
Tak.
Nie wiem.
No jaki, ale ja wiem, że on co roku tam siedzi.
No ja. Siedzi.
Bo on tu przecież by nie dał rady w tej przyczepie.
Wina. Nie da rady, ze mną by nie dał rady. Wina, aby zginął tutaj ze mną. Aby nie dał rady. Ja to dał, ale on nie. Nie dał rady.
I napalili.
Muszę kurtkę zapiąć.
Chciałam o!
Wczoraj było minus 10, dzisiaj rano jak szłem na miasto,
Buty wysłyszeć. I chuj.
A wiecie, że teraz ma być minus 12?
minus 2.
O, Marcin.
O, ja dam radę.
<laughs> Marcin, do Danki chyba będziesz musiał iść.
Nie, ja giniuszka. Ja jestem giniuszka.
Co Gieniuszki, ci Gieniuszka?
Ja przetrwam. Ja giniuszka jestem twardy. Ja przetrwam.
Mówisz, że jesteś jak Gieniuszka, tak?
Tak.
Kurde. No a zobacz, czy Gieniuszka skończył.
Ja wiem.
Co?
Wiem jak skończyło, ale wiem, ale ja potrafię.
Ale ty...
W Olsztynie miałem minus 16 i zobacz, wstałem poświetnikiem i zobacz, i szyję.
No.
Minus 16.
Może dasz radę, ty.
Ja tak. Młody organizm.
No.
W Ełku jest obecnie minus 7 stopni Celsjusza.
A czemu nie będziesz spał u Danki?
Bo powiedziała, że nie wiem, a to nas nie chce nas.
Nie chce ciebie Marcin Danka?
A jak?
A ciebie Ewelina?
Nie zaraz, nie puść, bo ona nie robi łaski mi.
My to my tak, ale nas mi nie chce.
Czemu nie robi łaski?
Nie robi łaski.
Dlaczego?
Bo zawsze mnie bierze, żeby jeździła po lekarzacją. Ona mnie bierze.
No.
Jeden przyszedł policjant, tam stał, o, tam koło tej <laughs> Agnieszki samochód. Jeden tu przyszedł, taki grubszy, starszy pan.
Gdzie? No i co?
No co, dobra, jak żyjecie, dobra, my jesteśmy na interwencji. No dobra, dziękuję, dobranoc, dobranoc.
<laughs> Interwencja!
Wszystko, no.
Interwencja elska.
Tak, my żyjemy.
A jak powiada się policjant?
A żyje. A się pytał, gdzie a gdzie siostra? I wy wiecie gdzie. Tam, u Danusi. A to my ją znamy. No.
A ty jak odczuwasz te minus 7 stopni? Dajesz radę?
Dla mnie glazenka.
Czyli?
Normalnie.
Czyli jak piosenka?
No, normalnie.
Piosenka to jest piosenka.
No.
Chodzisz gdzieś się ogrzeć?
No czasami do Topaza chodzę.
Do Topaza się ogrzeć chodzisz?
Trochę ogrzeję i jeśli załatwię się, ręce myję, posiedzę tam z 5 minut.
Topaz City mówisz?
Tak, no i idę spać dalej.
Zapomnij i skąd tutaj
Zapomnij, skąd tutaj przybyłem. Nie zapomnij, gdzie się urodziłem,
bo w pamięci jest siła zaklęta.
Więc pamiętaj,
Synu mój,
o kolorach biało i czerwonych, osy orła, orła i korony. Więc pamiętaj,
synu mój,
pamiętaj synku, tato ci opowie, jak stawiał pierwsze kroki. Wiara naćpana, bo to Ameryka jak namalowana. Wrócę, czy Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłem.
zostanę?
Nie zapomnij, gdzie się urodziłem, bo w pamięci jest siła zaklęta. Więc pamiętaj, synu mój.